Siemaneczko mordeczki, witam was bardzo serdecznie z tej strony Endixendi w kolejnym odcineczku. Dzisiaj zdamy kategorii C, no bo jest nam potrzebne, żeby jednakże wozić tą ropę, żeby tam pracować i w ogóle zacznijmy od zmian. Nie wiem, zadanie dnia mi się chyba zbagowało, będę musiał ogarnąć, o co chodzi, ale to w swoim czasie przewodnik. I tak, o czym chodzi, o co chodzi? No to patrzcie, są takie zmianki e, w pracach. Dlatego też tutaj trzeba ogarnąć, na przykład śmieciarki już nie są na piątym poziomie, lecz na dziesiątym. No i jak sami widzicie, jest też dopisana kategoria, nie? Nie wiem, czy tam wtedy była? Kurde, nie wiem. Ale dobra, nieważne. Najważniejsze jest to, co widzimy. No i spoko, nie? Dobra. No to lecimy zdać to prawko, bo będzie nam potrzebne, nie? Zaczynamy wiadomo od kategorii C, tutaj teoretycznej części. No bo co? I zapłata pięćset dolarów, jeny, poziom piąty minimum, o kurde. Zacznij. O, tu są trzy odpowiedzi i pytania. Dobra, to przyspieszmy to tempo, nie będę to owijał, nie? Jak sami możecie zobaczyć, mamy gratulacje, czyli zdałem, spoczko. Minimum jest osiem pytań, jak sami widzieliście, były dwa błędy, walnąłem się, przyznaję. Sami tam mogliście zobaczyć, jeżeli tego nie wyciąłem, wiadomo. <laughs> Ale no, dobra, no to teraz dajmy w ogóle kategorię C jako tego, o kurde, tysiak. Oho, ho, drogo. Ale dobra, będzie zdane, będzie zdane. Widzę tutaj w ogóle czeka tym. Mm, światła, hamulec ręczny. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. A może nawet tak zróbmy, jak było z kategorii B, czyli małe przyspieszonko, żeby było ciekawiej. No bo co tutaj będę, kurde, gadać, jak jedziemy sobie po prostu. Ja chcę to zdać, żeby było z głowy, żeby wam pokazać pracę, co nie?
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
Jak sami możecie zauważyć, gratulacje, zdane jest prawko, lecz jak sami widzieliście, do praktyki podchodziłem dwa razy. No bo kurde, kliknąłem coś na klawiaturze. Kurde, jakiś klawisz to jest tempomat. Nie wiedziałem tego. No i wyszło na to, co sami widzieliście, to co się stało. Przywaliłem w tamten znak, który jest tam gdzieś. O, ten wielkolud tam nad głową moją. No i kurczę, musiałem ponownie zdawać. Co trochę mnie zirytowało, patrząc z tego względu, ale dobrze wiedzieć, że jest coś takiego jak tempomat. Ludziska, dobijcie kurde dwadzieścia łapek w górę, a będzie cudownie i dacie radę? Wierzę w was. Wiem, że dacie radę, dlatego kurde małe challenge dla was. dwadzieścia łapek pod odcinkiem minimum, żeby było. Jak się wam uda, kurde, robię natychmiast odcinek.
A teraz przenosimy się wiadomo do pracy, bo co tutaj będę omawiał, nie? Jesteśmy na miejscu, możemy zaraz rozpocząć pracę. Zobaczmy, jak to w ogóle wygląda tutaj ze środowiska. Z natury tutaj patrząc, mamy tą miejscówkę na mapie. Jak sami możecie zobaczyć. Nie jest tak, wiadomo, tutaj są te, e, o Boże, rafinerie. Goście tutaj jeżdżą jeden za drugim, trzeci za czwartym, tu policjant chyba. Nie, to nie policjant, sorry, tylko dało mu takiego skina. Tutaj widać jeden za drugim. Dobra, no to bierzemy pracę i zaczynamy, nie? Potrzebne jest prawo jazdy, jak zobaczyć można, kategorii C. Rafineria, poziom piąty, dlatego na mechaniku, na mechaniku, na magazynierze lub na kosiarkach można go wbić. Tutaj mamy, jak widać, cysterny rodzaje. Dobra, rozpocznij. W ogóle ciekawe, jak to się rozpoczyna. O! Dostaję po prostu tak samochód, spoko. I co ja teraz mam? Prawdopodobnie mam podjechać do punktu załadunkowego, załadować go, tak przypuszczam. Co je? A, tak, mam docisnąć to, rozumiem. Dobra, to mamy czas tankowania. Aha. Ilość paliwa w cysternie, niby sto procent, dobra. Udaj się do wskazanych miejsc, dobra. Tutaj sobie pojedziemy na stację na początek. Bo są, widzę, dwa punkty, tylko gdzie jest drugi? Chyba tu u góry. Dobra. W skrócie i w temacie jedziemy zobaczyć, co to jest, jak to działa. Ogarniemy dwa punkty, dwa cztery kilometra niby, no to mam ten punkt zaznaczony chyba poprawny. Jak dotarłem? Co? Coś im się pomyliło. O, poproszę. I jedziemy. Bo fakt faktem, kurde, rafinerii jeszcze nie ogarniałem, ale ciekawą jest to nawet pracą, względnie patrząc, bo możemy sobie po mieście pojeździć i tak dalej. Ogólnie, jeżeli zmienili w ogóle punkty, to też podobno właśnie na magazynierze coś się pozmieniało. Ja będę musiał sobie, sobie, sobie to ogarnąć, ale szczerze nie wiem, co się zmieniło. I tak, e, na pewno wiem, że rafineria, czyli to tutaj, co pracujemy, każde uderzenie w tego samochodem i tak, tak dalej, nie wiem, czy to zmienili, ale do tego momentu to było, że każde uszkodzenie na tym aucie to jest niższy zysk no dochodu po prostu, nie? Który tutaj zarobimy, który uzbieramy z danych przejazdów, ale czy to zmienili? Nie jestem pewny, dlatego zapraszam na ich Discorda, wiadomo. Prawdopodobnie, jeżeli nie zapomnę, to go dam w opisie, fakt faktem. Bo wiecie, nigdy nic nie wiadomo, a dużo nowości dodają. Ja na przykład wszedłem dzisiaj na serwer, nagle się dowiaduję, kurde, serwer mi nie działa, a się okazało, że nowa I P jest, nie? Podjeżdżam tu na stację i gdzie ten punkt jest? Czy ludzie tu stoją w tym punkcie? Jeżeli serio stoją w punkcie, to trochę słabo. Dobra, też tu stanę, bo nie ma gdzie indziej miejsca, jak widzę. Dobra.
Na co zaczekać mam? Ale ja nie chcę tankować, halo.
Out of the way, bitch.
Okej. Ale to nie powinno być cysterny ładowania? Okej. A, dobra. Trochę źle to zrozumiałem, fakt faktem, ale już wiem, o co chodzi. Jak sami mogliście tam przeczytać, było dobrze. Tylko, kurde, po co ja świata gaszę? Jest dobre pytanie. I tak, mm, drugi punkt, gdzie my tu mamy? Hmm, chyba serio tutaj, u góry. Kozacko by było, jakbyście jeszcze walnęli subika z dzwoneczkiem. Dla zasięgu ogólnikowo mówiąc, no bo wiecie, chciałbym trochę się rozrosnąć, przypomnieć, żeby tutaj było, no i wrócić na te YouTube, tylko wiecie, żeby wrócić na YouTube, muszę mieć też jakąś chęć, chrapkę na to, a dzięki wam już mam z jednej strony. Pierwszy odcinek z serwerka bardzo fajnie oceniliście, bardzo fajnie, wszystko poszło. No, a z wyświetleniami może też nie jest jakoś dużo, ale fakt faktem dawno mnie nie było na YouTubach, no to się nie dziwię. Ale i tak wielkie dzięki za to, co się robicie, co tutaj ogarniacie i tak dalej, nie? No co tutaj można dodać? Dziękuję za to, że jesteście, nie? I fakt faktem, tak jak mówię, kurczę, chciałbym częściej robić odcinki czy live'y, ale fakt faktem też mi czasami internet nie pozwala, a czasami pogoda. A też nie jestem uczniem, tylko studentem, fakt faktem. No to wiecie, też trzeba na to zwrócić uwagę. Chcę zdać studia, wiadomo, też się staram pod tym względem, ale teraz możliwe, że będę miał troszeczkę więcej czasu na streamki i dlatego będę strumować, strumować, strumieniować, strumieniować. Boże, język mi się plącze, no ludzie, ja nie mogę, język mi się plącze, seryjnie. Strumyki będą może e, każdego dnia, na co liczę ogólnie, szczerze mówiąc, ale fakt faktem czas przyniesie i to, co internet przyniesie, nie? Jak to będzie wyglądać? Hmm, muszę ogarnąć, jak to działa. Bo tu wziąłem. A, i muszę podejść po prostu, dobra. Czyli podchodzę, podpinam i napełniamy, dobra. Zrozumiane. Luke, jeżeli oglądasz tego odcineczka lub Kielu, to wiecie, jesteście na O D C. Dobra. Mamy napełnione i wróć na bazę rafinerii, spoko. No to klikamy sobie tak mapkę, zróbmy tu najkrótszą traskę. Ach. I jedziemy na chatę, nie? No bo co innego. Włącz światła. A, silnik to to. Pędzimy tym tirem. Ale w ogóle, tak szczerze, teraz sobie myślę, kurde, jakby odpalić strumyk w najbliższym czasie, bo może się zapowie, pogoda będzie lepsza, w sensie będzie lepiej z internetami, no to zrobię albo ja. Nie, ty właśnie, weekend już niedługo. Właśnie, w weekend może postaram się coś z odcinkiem, takim odcinkiem, bardziej live'em na YouTubie, bo chciałem właśnie odpalić live'a na YouTubie, tylko nie wiem, czy wy chcecie z jednej strony. Musicie powiedzieć, o, praca kuriera fajnie wygląda, przy okazji spoilerek mały.
No i nawiązując do tego live streama, no kurde, chętnie bym zrobił, pograł sobie tak ogólnie, byśmy popracowali sobie po prostu na rafinerii prawdopodobnie, albo coś innego porobili, w zależności wiecie, co tam by się robiło, byśmy robili. Nie wiem, zobaczymy, ale na pewno chcę zrobić, tylko to zależy od was właśnie mówiąc, dlatego piszcie w komentarzach, czy chcecie. A dalej nawiązując, w poprzednim odcinku stwierdziliście, że muzyki no nie musi być w tle, dlatego stwierdzam fakt, że będzie mi łatwiej montować właśnie bez muzyki, co odciąży jakby mnie bardzo, bo względnie znaleźć muzykę darmową bez praw autorskich i tak dalej do odcinka jest dosyć ciężko i jeszcze żeby pasowała idealnie, żeby ją wpasować, rozumiecie? Bo nie mam żadnych baz kupionych ani nic takiego, no to korzystam tylko z jedynie z darmowych utworów. Nie będę tutaj owijał w bawełnę, wiadomo. Oż kurde, tego to ja nie... Fotoradar nie działa. Gwiazdki nie dostałem. Rozwaliłem bank, nie? O, dwieście dziewięćdziesiąt dwa, dwadzieścia osiem expa oraz jeden punkt pracy. Kozak. No to mi się podoba. Praca jest spoko. Nie jest zła z tego, co tu widzę. Jest to ogarnięte moim zdaniem spoczko. Traskę mamy jedną zrobioną za nami. No i tu nie przedłużając, pokazałem wam pracę, jak wygląda. Ja idę pewnie jeszcze popracuję zapewne, albo zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jest też dosyć już ogarnięty czas. Ale wiem na pewno, że dziękuję wszystkim, którzy byli na odcineczku. Widzimy się w kolejnym. Siemano!